W tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku Brytyjczycy kupili Singapur, który odtąd wykorzystywany był głównie jako brytyjska baza morska. Po pierwszej wojnie światowej Singapur stał się najważniejszą brytyjską bazą wojskową na Dalekim Wschodzie, a zaprojektowany był w taki sposób, żeby móc oprzeć się atakom morskim. Tak więc w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku został zaatakowany przez Japonię, oczywiście od strony lądu, i okupowany był przez nią aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Singapur uzyskał niepodległość od Imperium Brytyjskiego dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, kiedy to dołączył do Federacji Malejskiej. Nie trwało to jednak długo, gdyż na wskutek konfliktów politycznych oraz etnicznych już dwa lata później musieli się rozdzielić i chcąc nie chcąc właśnie wtedy, czyli w sześćdziesiątym piątym roku, stali się w pełni niezależnym krajem. Jak możecie sobie wyobrazić, ich gospodarka oraz ekonomia po tych wszystkich latach były zdruzgotane i nic nie wskazywało na to, że zaledwie w ciągu kilku dekad staną się potęgą, którą znamy z dzisiejszych czasów. Mieli wtedy mniej niż dwa miliony mieszkańców, byli całkowicie rozbici, a do tego wszystkiego nie mieli wcale bogatych zasobów naturalnych. Co ciekawe, nie byli nawet samowystarczalni, jeżeli chodzi o pożywienie oraz wodę, więc naprawdę nic a nic nie wskazywało na to, że uda im się wyjść z tej nędzy. Zanim przejdziemy dalej, przypomnę Wam jeszcze o subskrypcji kanału oraz napisaniu w komentarzu, jakie państwo chcecie zobaczyć jako kolejne z naszej serii. Tak więc wróćmy do głównego tematu odcinka, a teraz na ekranie widzicie wykres P K B w przeliczeniu na jednego mieszkańca. Jak możecie zauważyć, wskaźnik ten mocno piął się w górę praktycznie od samego początku, a już w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku wyprzedzili pod tym względem Hiszpanię. Tempo wzrostu przez te wszystkie lata wahało się w okolicach ponad siedmiu procent rocznie, co jest naprawdę niespotykanym wynikiem, biorąc pod uwagę tak długi okres czasu. Takie szybkie tempo sprawiło, że obecnie wspomniany przed chwilą wskaźnik jest jednym z najwyższych na świecie i zbliżony jest do tego z Luksemburga, o którym też zrobiliśmy ostatnio materiał, do którego obejrzenia zachęcam Was po skończeniu tego. Wielu z Was na pewno ciekawi, w jaki sposób Singapur do tego doszedł, więc żeby to zrozumieć, wróćmy trochę do historii. Ważnym czynnikiem był tu Lee Kuan Yew, który był pierwszym tamtejszym premierem i uznawany jest za ojca założyciela Singapuru, a rządził nim aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Panowała wtedy autokracja, więc premier mógł sobie pozwolić na podejmowanie wielu decyzji, nie patrząc na to, co mówią inni. Postawił więc na substytucję importu. Jest to strategia polegająca na zastąpieniu importu zagranicznego produkcją krajową. Założenie tego jest proste i polegać miało na zmniejszeniu swojej zależności od innych krajów. Szybko jednak zdano sobie sprawę, że to rozwiązanie wcale nie wyprowadzi ich z ubóstwa, dlatego już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku nadeszła ogromna zmiana i wprowadzono zupełnie inne podejście, zarówno polityczne, jak i gospodarcze, które całkowicie odmieniło Singapur i sprowadziło ten kraj na dobre tory. Ich sekretem było to, że otworzyli się na rynki globalne. Przytoczę tu cytat wspomnianego premiera.
Kiedy większość krajów trzeciego świata potępiała wykorzystywanie zachodnich korporacji międzynarodowych, w Singapurze je zaprosiliśmy. W ten sposób osiągnęliśmy wzrost, technologię oraz wiedzę, które zwiększyły naszą wydajność bardziej niż jakakolwiek inna polityka gospodarcza mogłaby to zrobić. Tak więc Singapur jako państwo miał ogromną rolę w swoim sukcesie i nadal ją ma. Jednak robią to w zupełnie inny sposób niż większość krajów chociażby europejskich. Byli świadomi, że świat bardzo szybko się zmienia, więc robili wszystko, by dostosować się i za nim nadążać. Ze względu na globalizację i rozwijające się technologie musieli przewidzieć, co będzie się działo, by móc pomóc zarówno firmom, jak i pracownikom, zapewniając im odpowiednie warunki oraz ułatwiając przystosowanie. Tak więc tamtejszy rząd nie próbował przejmować kontroli nad wszystkim, nie próbował zwiększać wydatków publicznych ani podatków, a do tego przepisy nie były zbyt szczegółowe i skomplikowane. Lee Kuan Yew zrozumiał, że Singapur musi ściągnąć do siebie zarówno kapitał, jak i specjalistów, aby kraj się rozwijał, a jego powodzenie daje przykład innym krajom, że państwo może odgrywać ważną rolę, jednocześnie sprzyjając przedsiębiorcom i konkurencyjności. Powstały wtedy instytucje pilnujące bezpieczeństwa prawnego oraz sprawnego zarządzania państwem, promowano różne sektory gospodarki oraz zachęcano do oszczędzania pieniędzy. Opracowano również wiele programów infrastruktury produkcyjnej, a celem państwa było również zachęcenie przedsiębiorców do inwestowania w swoje własne firmy, żeby zwiększyć ich wydajność. Najlepszym sposobem, żeby zrozumieć, jak Singapur zaszedł tak daleko, jest postrzeganie go nie jako państwa, z którego czerpiemy, ale jako swego rodzaju usługodawcy. Tamtejszy rząd zrozumiał, że zarówno ludzie, jak i samo państwo są kapitałem, a dobrze zarządzany kapitał z czasem przyniesie ze sobą duże profity. Przykładem może być tu chociażby ruch drogowy, który jest naprawdę płynny i uporządkowany. Powierzchnia tego państwa to zaledwie siedemset dwadzieścia kilometrów kwadratowych, a ludność to ponad pięć i pół miliona osób. Dla porównania powierzchnia Warszawy to pięćset dwadzieścia kilometrów kwadratowych, a populacja nie sięga nawet dwóch milionów. Na pewno większość z Was była w Warszawie i znacie realia poruszania się tam samochodem i wiecie, że nie jest to zbyt przyjemne. Żeby uniknąć problemów z nadmierną ilością samochodów, już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku rząd Singapuru nałożył podatki drogowe, a dziś wygląda to w ten sposób, że opłaty pobierane są elektronicznie od każdego pojazdu, w zależności od tego, ile dany pojazd użytkował drogi. W taki sposób udaje im się przypisać koszty utrzymania dróg rzeczywistym ich użytkownikom. Im więcej jeździsz, tym po prostu więcej płacisz, więc nim gdzieś się wybierzesz, możesz sobie skalkulować, czy może nie lepiej dojechać tam za pomocą komunikacji miejskiej. Między innymi w taki sposób Singapur uniknął korków oraz dużego zanieczyszczenia. Żeby ułatwić mieszkańcom poruszanie się, wprowadzili sprawnie działającą i niedrogą komunikację miejską, która pozwala dostać się praktycznie wszędzie i to w bardzo szybki sposób. Według statystyk w Singapurze jest mniej więcej sześćset tysięcy pojazdów. Jak na takie małe państwo jest to całkiem sporo, Więc żeby ograniczyć ich liczbę, rząd musiał podjąć parę bardzo ważnych decyzji, żeby kontrolować liczbę poruszających się samochodów. Żeby kupić sobie nowe auto w Singapurze, potrzebujemy zdecydowanie więcej pieniędzy niż w dowolnym innym kraju. Ceny są tu ponad dwukrotnie wyższe, a często nawet ponad trzykrotnie wyższe niż chociażby w Polsce. Powodem tego jest ogromny koszt rejestracji, certyfikat upoważniający do posiadania samochodu, który jest zawarty w jego cenie i nierzadko przekracza prawdziwą wartość auta. Do tego wszystkiego dochodzi jeszcze dwudziestoprocentowa akcyza, ubezpieczenie oraz parę innych kosztów. Dodatkowo rząd może zmniejszyć ilość lub zablokować wydawanie wspomnianych certyfikatów. Jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało, to w tak małym państwie jest to prawdopodobnie konieczne rozwiązanie. Kolejnym kontrowersyjnym środkiem stosowanym w Singapurze jest obowiązkowy dla wszystkich, zarządzany przez instytucję państwową, plan oszczędnościowy. Składki odprowadzane są z wynagrodzeń i należą do jednych z największych na świecie, wynosząc ponad jedną trzecią pensji brutto, z czego część płaci pracodawca, a część pracownik. Składki te znacznie obniżają się po ukończeniu pięćdziesiątego piątego roku życia. Celem tego planu oszczędnościowego jest zaspokojenie podstawowych potrzeb, czyli opieki medycznej, edukacji oraz emerytury, a państwo dodatkowo może wykorzystywać te środki do różnych innych inwestycji, które są niezbędne do odpowiedniego rozwoju. Singapur jest miejscem, gdzie rządzący mają wyraźne przywództwo i mocno stawiają na pomoc w rozwoju przedsiębiorstw, a tamtejsze przepisy prawne należą do jednych z najlepszych na świecie. Podatek dochodowy jest progresywny z zastosowaniem ulg dla nowych przedsiębiorców. Tak więc nowy przedsiębiorca nie zapłaci żadnego podatku aż przez trzy lata, jeśli jego dochody nie przekroczą równowartości mniej więcej dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Dużo niższy jest również podatek V A T, który wynosi zaledwie siedem procent i nie dotyczy produktów eksportowanych za granicę. Kwota wolna od podatku to w przeliczeniu na złotówki aż pięćdziesiąt tysięcy, a podatek dochodowy od osób fizycznych waha się od trzech i pół do dwudziestu procent w zależności od dochodu. Do tego wszystkiego nie istnieje tam płaca minimalna. Podsumowując to wszystko, Singapur według statystyk i rankingów uznawany jest za jedną z najbardziej wolnych gospodarek świata. Zarówno ich system opieki medycznej, jak i system emerytalny są uznawane za jedne z najlepszych na świecie i śmiało mogą konkurować z tymi skandynawskimi. Jednak tak jak każdy kraj, tak i Singapur ma swoje minusy. Mandaty karne w Singapurze są niezwykle rygorystyczne. Kary są nakładane zarówno na obywateli, jak i turystów, a obostrzeń jest naprawdę wiele. Między innymi nie można palić papierosów w miejscach publicznych, czy chociażby śmiecić, a kary za te przewinienia sięgają w przeliczeniu na złotówki aż kilka tysięcy. W Singapurze istnieje również kara chłosty oraz kara śmierci i między innymi dzięki temu przestępczość tam jest bardzo mała. Interesująca sytuacja jest również na rynku nieruchomości, gdyż większość obywateli mieszka w blokach wybudowanych przez państwo, gdyż jest to po prostu o połowę tańsze.
Warto też wspomnieć o poziomie edukacji, który jest tu naprawdę wysoki i zajmuje czołowe miejsca w światowych rankingach. Tak więc Singapur jest krajem, który do swojego bogactwa doszedł w zupełnie inny sposób niż większość państw i podczas tej drogi zastosował wiele kontrowersyjnych środków, które w sumie nadal stosuje i działają całkiem dobrze. Kraj ten w ciągu kilku dekad stał się jednym z najbogatszych rejonów na świecie i zrobił to bez demokracji oraz bez zasobów naturalnych. Był po prostu dobrze zarządzany przez wąską grupę ludzi, której udało się ściągnąć do państwa kapitał i wykwalifikowanych specjalistów poprzez otwarcie się na rynki globalne. Zapewnili odpowiednie warunki dużym przedsiębiorstwom i mocno postawili na ułatwienie przepisów, zachowując tym samym niskie podatki. Do tego wszystkiego promowali zakładanie własnych firm oraz oszczędzanie pieniędzy i zapewnili swoim obywatelom świetny system edukacji, opieki społecznej oraz system emerytalny. Jeżeli nie widzieliście jeszcze poprzednich odcinków serii, to zachęcam Was do nadrobienia zaległości. A jeśli spodobał Wam się ten materiał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji na kanale. W komentarzu możecie nam podsyłać pomysły zarówno na kolejne państwa do naszej serii, jak i na zupełnie inne odcinki. Zapraszam Was również na nasz drugi kanał o pieniądzach. To już wszystko, więc dzięki za poświęcony czas i do usłyszenia już wkrótce.